W końcu dojechaliśmy do Włoch po ciężkiej przeprawie. To chyba była jedna z cięższych podróży, jakie mieliśmy. <clears throat> Tyle problemów po drodze. Komisariat jak we Francji. Od Louisa de Funès. Ten <clears throat> żandarm Saint-Tropez. Pierwsze co, to tylko wjechaliśmy do Czech. Na goglach było pokazane, że wszystko fajnie, wszystko pięknie. A jest teraz wrzesień, środek września i były takie wielkie ulewy i powodzie tam w Czechach. I się okazało, że w okolicach Ostrawy, koło Bogumina, cała autostrada zalana. A takiego czegoś to jeszcze nigdy nie widzieliśmy, nie?
No nie, nie.
Auta poparkowane na autostradzie, na mostach, wszędzie gdzie ludzie stawiali, tylko żeby ten im nie zalała aut. I taki smród w powietrzu, uch.
Ale jakoś udało nam się przejechać.
No a udało się, ale w ogóle żadnych objazdów, nic nie było.
Ale ciężko.
Gdzie nie podjechaliśmy, zamknięta droga, zamknięta, zamknięta. I w końcu taki Polak za nami też stanął i zobaczył, że po rejestracji SG. I <clears throat> chciał jechać za nami, bo mu się gdzieś śpieszyło tam, bo on mieszka w Austrii do szpitala. I jakoś tam wyjechaliśmy, no ale kurde, 2 godziny w plecy. Potem znowu nawigacja nas jakoś dziwnie poprowadziła przez Austrię, że nie autostradą, tylko tymi bocznymi i oczywiście też w Austrii po wodzie. I jedziemy wiochą chyba z kilkaset kilometrów, a tu nagle dup. Zamknięta droga i jedyna opcja tylko wrócić z powrotem. A tak w ogóle to nie planowaliśmy tutaj przyjeżdżać, bo chcieliśmy jechać do Dolomity. <clears throat> Ale jak się okazało, tak się pogoda pozmieniała, że jeszcze niedawno były takie upały, a teraz nagle w Dolomitach śnieg, a w tej miejscowości, gdzie chcieliśmy, od której chcieliśmy zacząć, minus 2 stopnie, czy tam minus 3 stopnie. Dlatego musieliśmy zjechać niżej, tutaj do tej Vincenzy. No tutaj jest 20 stopni.
Dużo lepiej. No a my stoimy tutaj. A tu są domy. Tu jest ta pizzernia. Pizzoszka. A jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Pudełko. To pod spodem ma taki uchwyt na to górne, żeby nie spadło. Tutaj rano musimy przyjść.
Przyjdziemy na steka.
Chleb mięsny. Bandito. Tu jest ten mięsny. Tu stoi jeszcze jeden kamper, ale to chyba od kogoś z tych domów. I tutaj pisze tylko privat coś tam, a tutaj nic nie ma. No i tu jest z tyłu rzeka. I tu jest ścieżka też. Zostaliśmy wczoraj na tej miejscówce. Bo już nam się nie chciało nic innego szukać. Ale dzisiaj na pewno pojedziemy gdzie indziej. W bardziej ustronne miejsce. I też dlaczego tu zostaliśmy? Bo chcieliśmy rano iść do tej piekarni, bo wczoraj wieczorem już nie za bardzo mieli to, co chcieliśmy. Croissanty z pistacjoladą i cannoli. Wow, ale machnęliśmy kilometrów dzisiaj. Plus jeszcze jak wracaliśmy, to wiatr cały czas wiał w naszą stronę. To już w ogóle. Siadaj. Monia poszła po cannoli i croissanty. No, ale tu jest zapach dookoła. I z pistacjoladą croissant. Dobre. Codziennie takie śniadanie na słodko. Myśmy wyglądali jak pączki. Chyba zmiotło kogoś tu z planszy po długim spacerku. Zmieniliśmy miejsce. Dzisiaj planujemy spać tutaj, pod takim zamkiem. Tu jest kilka parkingów dookoła, ale wyczytaliśmy, że ten jest jakby najmniej ruchliwy i że jest cisza, spokój w nocy. Teraz idziemy pozwiedzać to miasteczko. Nawet nie wiem, jak to miasteczko się nazywa. W opisie napiszemy pod filmikiem i też namiar na tą miejscówkę. Bezpłatna. Nie ma nawet parkometru żadnego, ani żadnych informacji, co wolno, czego nie wolno. Trochę nas nawigacja głupio poprowadziła, bo nas poprowadziła przez takie wąskie przejazdy, jak tutaj jest. Może nie aż tak wąskie jak tu, bo tu jest chyba nawet zakaz wjazdu. Nie, aż taki nas poprowadziło.
Ale dojechaliśmy bez problemu. Wow, patrz, tam do góry można iść.
No tylko to trzeba, nie wiem, nie będą zamykać.
I jutro pojedziemy na kemping. Znaleźliśmy fajny kemping blisko Werony. I pójdziemy sobie jutro na piechotę do Werony, bo z nim na rowerze i gdzieś zwiedzać coś to raczej nie.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
Fajnie, spokojnie było na tej miejscówce. Chociaż jest to dosyć takim turystycznym miejscu. Chyba ze względu na fakt, że już jest połowa września, nie ma dużo ludzi. Choć wczoraj tutaj wieczorem to jeszcze było słychać, że dużo ludzi przyjeżdżało. Ginger obserwuje, co się dzieje. Mamy monitoring w aucie. Co? Dzisiaj zostajemy na kempingu. Znaleźliśmy fajny kemping niedaleko Werony, jakieś 4 km do Werony. Jest tutaj też przystanek autobusowy i można się bardzo łatwo dostać do Werony. My chyba pójdziemy w jedną stronę na piechotę, żeby trochę zmęczyć Gingera, żeby nie szalał tam w mieście. Co do samego kempingu, zarąbisty kemping, naprawdę i bardzo tani. Tutaj wszystko tak fajnie zorganizowane. Są małe parcele, duże parcele. Ci właściciele tam mają też jakąś małą winiarnię taką. Sprzedają wina. Bardzo czysty, dobrze zorganizowany kemping. Pani nam dała mapę. Czyli mamy mapkę. My mamy to B11. Do każdej parceli jest prąd. Prąd jest już w cenie. Co tu mamy? Tu są sanitariaty do mycia naczyń. Tu jest recepcja. Tu są też parcele takie małe.
Tu są te małe i tu już są te większe. Tu jest do zrzutu czarnej wody i szarej. Pierwszy raz w ogóle takie coś widzę na kempingu. Takie miejsce zrzutu czarnej wody. Jak szukałem, szukałem, na mapie był zaznaczony, a tu się okazuje, że to zwykła kratka. Podjechać tu autem to nie ma szans, żeby zrzucić szarą wodę. Jedynie tylko czarną z kasety. Dziwne miejsce, ciekawe gdzie to idzie. Tutaj mamy też D Dog Area za tą winnicą. I tutaj też jest. Nie wiem, czy to chodzi o to, że to jest po prostu w tych winnicach. T to jest tent, tu jest też na namioty. Wszystko tutaj tak fajnie zorganizowane. Wi-Fi, nawet pokazane w jakiej strefie ogarnia Wi-Fi. Zapłaciliśmy chyba 34 euro. Może tu jeszcze zostaniemy jedną noc. Bo naprawdę jest fajnie. Trochę pogoda się psuje. Ginger. Bardzo włoskie. Ferrari musi być we Włoszech. Doszliśmy do centrum Werony, ale oczywiście jak my idziemy zwiedzać, to pada. Ginger. Tutaj też jest Koloseum w Weronie, tak jak w Rzymie, tylko trochę mniejsze. Ale ludzi opór pomimo pogody i pomimo tego, że jest wrzesień już.
Znaleźliśmy takie miejsce na Park4Night, agroturystyczne, ale trochę <laughs> dziwne, bo jest za darmo, parking jest za darmo dla kamperów, tam zaraz wam pokażemy. I tutaj też mają restaurację i ludzie tam pisali, że można tutaj dobrze zjeść, ale też tam jest taka skrzynka, że tipy można zostawić napiwek za to, że się zostało na parkingu, fajnie. Ale restauracja bardzo ładna i te wszystkie tu zabudowania mają tam, jest dużo tych takich zwierzątek, kóz i innych różnych takich. Fajne miejsce. I tutaj zaraz jest ścieżka rowerowa na Gardę. Restauracja czynna od 7, przyjdziemy tu potem. Tutaj zaparkowaliśmy, tam stoją oczywiście Niemcy i tu Niemcy. A tu jest ten box na tipy. Parking is free, but you can leave a tip. Thank you. Spoko. Ja pierdzielę, ale podjazd. <laughs> Grubo, nie? Ginger. To się wyjeżdża do fortecy. Już chyba wiadomo, skąd kolor tej wody. To, co tam wcześniej staliśmy, co tak woda z tego tryskała. Elektrociepłownia. I to chyba tak barwi tą wodę. Jedziemy zobaczyć, co tam w centrum. Co tu się dzieje? Masakra. Pełno rowerów, pełno ludzi, pełno aut. Znikamy stąd. Myślałem, że we wrześniu tak tu nie jest. Ale jak widać, i musimy się przecisnąć przez ten deptak. I ja dupię. Na wiosce taki kościół, ogromny. Ale fajny taki. Fajne drewniane drzwi. Ogromne. O kurde. Te drzwi, te drzwi.
Fajny. Fajny zapach. Taki czuć starość. 1770, nie, 1743, tak? Na park4night znaleźliśmy też tą miejscówkę. Tutaj. No to nie jest złe miejsce koło takiej drogi, ale ta droga nie jest jakaś ruchliwa, ale po drugiej stronie jest cmentarz. I tutaj ten cmentarz jest piętrowy. <laughs> Tam są krypty u góry. To tak z zewnątrz wygląda takie zabudowane jak jakiś budynek, nie? Na tym agrokempingu darmowym, na którym dzisiaj stoimy. Jak przyjechaliśmy, były dwa auta, dwa kampery. A teraz wracamy i widzimy, że tu już trochę tego się nazjeżdżało. Spoko. Sami Niemcy. To miejsce naprawdę jest spoko. Mam nadzieję, że ludzie nie robią tutaj keszany i że dają zawsze jakieś donacje, a nie stoją za darmo. No naprawdę tutaj wszystko na takie duże zaufanie jest. Myśmy tutaj postanowili zostać na noc i też przyszliśmy do restauracji. No niestety, jak to we Włoszech, wszystko jest otwarte bardzo późno. No jemy na zewnątrz. Mamy Gingera. Chociaż tam w środku też jest dosyć miejsca. Dużo ludzi tu z psami przychodzi, a Ginger wiadomo jak reaguje na psy. Miejsce naprawdę spoczko. Zobaczymy jak jedzenie. Już zamówiliśmy.
Ciao Ale, guarda, per me c'è social, niente WhatsApp, niente Instagram, niente Facebook, niente di niente fino alla maggiore.
Con Adelina
È il piatto più famoso della cucina veneta.
Co się wspinasz, dziadu?
Cos'è? Il baccalà alla vicentina. Vieni ad assaggiare.
Anche tu a Sandrigo.
La Pro Sandrigo ti invita alla 37esima festa del baccalà alla Vicentina, dal 19.
Dzisiaj planujemy zostać na tej miejscówce. Tutaj w zasadzie ostatnią noc. Koło Rovereto. Wjechaliśmy na taką górkę. I tu jest taki szlak. Nawet nie wiem, jak to nazwać. I widać całe miasto z góry. Ławeczka na szczycie.
Jakaś tam
A widok na całą panoramę. Jeszcze wyżej można. DJ Ross. Ale góry. Jest moc. Ale nie ma nigdzie śniegu. A tam w Austrii jak jechaliśmy, to już widzieliście albo zobaczycie. To było w pizdu śniegu, nie? Miejsce naprawdę w porządku na nocleg. Przyjechał też jeszcze jeden camper van. Fajne jest to, że tutaj się idzie parę minut i jest się na szczycie i normalnie wygląda jak w górach. A tak samo do miasta jest też kilka minut autem w dół. Fajnie tak, nie trzeba daleko jechać, a jest praktycznie w górach. A jest naprawdę co tu chodzić. Dosyć spory teren do chodzenia. Dużo miejsca do parkowania. Woda jest. My to mamy szczęście. Nas zjeżdżało się jakichś psiarzy. Nie wiem, co oni tu mają, jakiś meeting czy co. <laughs> Ale to była chwila, nie?
No.
Nagle cyk, cyk. Nie wiem, czy oni będą biegać z tymi psami. Idziemy nową ścieżką. Trzciny jak w jakimś Jurassic Parku. Parę razy większe od nas. Patrz, na samą górę wchodzi. Pokazać, kto jest bossem. Fajne kolory mają. Ja pierdykam, jest tu co chodzić, nie?
No.
Tak niepozornie wygląda. Ale dobrze, że te kozy nie atakują psa. A już tak wyglądało, jakby chciała zeskoczyć. Ale widok ładny.
Mhm.
Całą tą Adygę widać.
Tutaj ruina, kawałek ściany. Ale widoki super. No, napij się. Dobra, woda świeża.
No, to chodź. <laughs>
Idziemy dalej. Się pogubiliśmy.
Tak jak w Niemczech, nie?
No, ale fajne takie. Idź pogłaskaj. No podejdź, pogłaskaj. Patrz, tu idzie jedna.